Ja pierdolę.
Co tu się stało?
I <laughs> ty to zrobiłeś.
Tuk-tuka wyjebała.
Młody dzieciaku, co ty zrobiłeś? Zwalnię cię.
Ej, no nie no, moja praca. Ja pierdolę.
Dobra, patrzcie, jak to się robi.
Rozpierdol to gumę.
No.
Dawaj, miszu.
<laughs>
Tym się kiedyś jeździło, dawaj mi go.
Prześlemy go później, prosimy go.
Nie prześlę.
Jadę. O!
Panie asystencie, proszę.
Ej, no bo tam są inne auta jeszcze.
Następne, następne. O, czołg.
E!
To jest nasz najwytrawniejszy model. Jaki, może ten, on będzie mocny. Jest to najnowszy model.
No kusi tak szczerze.
Przywieźliśmy go prosto z... No, jest to niemieckiej produkcji czołg.
Wy młodzież, wy nie wiecie, ale w Afganistanie takim się jeździło na wojnę.
Przewieziony prosto z frontu. Jaki Afganistan, dziadzie? To jest z II wojny światowej.
W Afganistanie się takim
Jest to
Masz.
jeździło.
niemieckiej produkcji czołg.
Ej, dziadek.
Bardzo działający.
Co?
Takie czołgi przyjechały
Masz, to twoje pieniądze.
Przepraszam państwa, ale czołg się nie mieści.
na teren
W Afganistanie się takim
A mogę sobie się przejechać, spróbować?
Się nie mieści, nie wejdzie.
Na niego trzeba mieć jakąś specjalną licencję?
Tak, można podejść bliżej, no.